Hej siemano, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak mieć darmowego V I P a na M S P. Ja już jestem zalogowana na moje konto, więc wchodzimy w ustawienia. Dajemy zmień e-mail i wpisujemy tak, wszystko z dużych i bez spacji. V I P kropka M S P kropka dla kropka ciebie. Potem już z małych małpa gmail. Potwierdzamy i dajemy send. Dobra, i w tym momencie trzeba się mm, ogólnie tutaj pokazuje, że jest na jakieś inne konto, ale ogólnie to będzie na to. I teraz yy, poczekajcie, ja się na nie zaloguję i do Was wrócę. Trzeba normalnie potwierdzić, tak jakby normalny e-mail. Dobra, ja już jestem. Mm, trzeba. I teraz wchodzimy w przyjaciele i w znajomych. Szukamy tak. Mm, musicie sekundę poczekać. Muszę zobaczyć, jakie to było konto, bo nie pamiętam. I teraz tak, wpisujecie Ruk, Ruksu, Ruksusia, tak jak tutaj widzicie, i dajecie szukaj. To jest to konto. I teraz do tego konta teraz tak, dajecie napisz. I tak, piszemy teraz yy, tak, tego piszecie chcę. I teraz piszecie, jakiego V I P a chcecie. Tylko musi być idealnie tak, jak on się nazywa.
I też możecie napisać, że chcecie jeszcze móc zmienić nazwę i potem i że możecie sobie zmienić level. To wtedy się pojawią takie okienka i sobie wpiszecie level i hasło. W sensie nie hasło, tylko nazwę, jaką chcecie. I wtedy wam na to się zmieni. I teraz tak. Zmianę nazwy, nazwy, znaczy nie nazwy, tylko niku i okej. I dajecie, mm, przepraszam, tutaj tego nie ma. Tutaj dajecie, musicie dać jakąkolwiek emotkę z V I P-a. Oczywiście ona wam na razie jeszcze nie wejdzie, ale musi być. No załóżmy, że damy tą. No i damy anuluj. I wysyłamy. Star V I P na rok, zmianę nazwy niku i level. I teraz poczekajcie chwilę, bo to trzeba potem odczekać od dwunastu do piętnastu minut. To ja tu teraz przytnę. Mm, znaczy wytnę ten moment, jak będę na to czekać i zaraz do was wrócę. No. Dobra.